Siemaneczko, jestem w takim tajnym miejscu w Opatowie. Jest taka mała rzeczka tutaj, płynie, prawie jej nie widać. No z tej strony ją lepiej widać. No i powiem szczerze, że kolega mnie zaprowadził tu. Nie spodziewałem się. A na razie jest co rzut, to złom. Przyniosłem kasterkę, wcześniej jej nie miałem. No i pochwalę się, co tu już wyszło. Czyli wyszła taka blacha do pieczenia. I wyszły, i wyszła jakaś tutaj jakiś grubszy złom. I jakiś kawałek łańcucha. I tutaj jakiś skrawek jeszcze. Więc będę łowił dalej. Łowimy dalej. No i co? Rzucamy. Niech się dzieje. Niech się dzieje. Ciekawe, co tu wpadnie jeszcze. Cały czas już czuję jakieś zaczepy. Ła! No i jest. Znowu kawał złomu, nawet dwa. O, spójrzcie na to. Czekajcie chwilę. O. Jest blacha. Gruba, jakaś od pieca chyba. I ruła. O, rurka jakaś od krzesła chyba. Ha! Super. Jak tu przestanę łowić, to pójdę w głąb. No i co? I jest znowu kolejny rzut i kolejny fant. Jest kawałeczek blachy. Y, jakiś koneser piwek, warka strong. Lubi zawijać kapsle w rulon. No, tutaj jakiś niemetalowy przedmiot. Otóż Brewer Extra sześć przecinek sześć, plastik, rocznik bieżący. <laughs> No niestety nie wziąłem woderów, ale uwaga! O, jest! Pokażę wam urobek z kilku rzutów. To tak, dwa puszki, dwie, dwa puszki. Dwa puszki z rowu, znaczy stąd, z brzegu. I takie tutaj złomy. Sprężyna, gwoździki.
I flaszka. Plastik. Lecę dalej, bo tu coś czuję, że będzie jeszcze tego więcej. Jeszcze taki znaczek Nike. Wyłowiłem mi gwoździa. Jednak ewidentnie ta strona dużo więcej daje. Chyba łatwiej się wyrzuca w tą stronę, nie wiem dlaczego. Tam bardziej zakrzaczone. A tutaj taki otwarty teren i chlust do wody, jakąś puszkę. Proszę bardzo. No wszedłem tu na brzeg i co? No i fajne fanty. Zamek się złapał. Być może, że ten fragment tutaj jest mosiężny. A w środku jakieś żelazo. No jakiś wkręcik też jest. O, żyletka. Dobre fanty. I taki Drucisław wyskoczył, długi, półmetrowy. I jakieś tu papiaki też widzę. Coś tutaj mamy. O, ale super. Chlapacz od jakiegoś samochodu. Jest, udało się przeskoczyć. Patrzcie. Haha. F S M, proszę Państwa, chlapacz. I tutaj kawałek jeszcze właśnie dzięki temu fragmentowi się to przyła- przyłapało do magnesu. Fajnie, fajny fancik. Taki mały chlapaczek. To jest, to jest nie do pomyślenia, taka mała rzeczka i tyle fantów. Jakiś zawias tym razem. I patrzcie, tutaj ruła od odkurzacza jest. Yy, spróbuję jakoś podebrać. Ach, będzie ciężko. Zaraz wracam. Mamy ją. No nie. Ruła od odkurzacza. Szkoda, że całego odkurzacza nie było. To by jakiś silnik przynajmniej wyjął. A może, kto to wie. Sprawdzimy. Im dalej w rzekę, tym więcej takich paskudztw. Czyli gwoździe, śruby, jakieś dekle. No trafiłem ciekawszy fant jakiś, czyli taka kłódka fajna, przecięta. Czyli po jakimś włamie pewnie. <laughs> No i kulka taka tutaj chyba. O, nie chcę się odczepić. Taka kuleczka. No i tradycyjnie resztę rozpoznajecie, prawda? Tak, tak, wiem. Pytacie, jak ja tu stoję. Otóż stoję na kawałku zlewu i kamieniu. <laughs> Ach, trochę mnie rozmazało, ale to nic. Czymś się tam magnes zainteresował, no i przyciągnąłem to już do siebie. Sprawdzimy, co to jest. Hmm. Nie mam pojęcia. Jakaś stopa od wanny chyba. Prawdopodobnie. O, popatrzcie. Już kiedyś mówiłem stopy od wanny. Tak, od wanny albo od, yy, od pieca. O, właśnie. Nieopodal rzeczki jest taki zalew, ale z moich informacji wynika, że yy, istnieje on od kilku lat dopiero. Raczej nie będzie jakichś tam super zaczepów, żeby coś urwali, zgubili wędkarze, no ale spróbować trzeba. No i złapałem coś takiego. Jakaś samoróbka. Jakiś taki gwóźdź tutaj przyspawany. I się komuś trzonek ułamał. Ale co to, do czego to służyło? To nie wiem. Ciekawa, ciekawy fant. No i oczywiście kapsle to standard. Kapitan Hak. A po drugiej stronie zbiornika taka podkładka i kapsle. Jeszcze nie zdążyło złomu nalecieć dużo, ale widziałem dywan. No jakaś, jakaś ruła i znowu śmieci, ale wrócę tu kiedyś w woderach, to dokładniej to prze, przeczyszczę. Przeczeszę. Masakra. Masakra. Na zakończenie taki fajny pręt wypadł jeszcze. Taki był rzut ostateczny. No i proszę bardzo. No fajny kapsel wpadł do kolekcji, nie mam takiego. No, robimy szybkie podsumowanie, bo tych fantów nie było za wiele, ale to był tylko taki wypad przy, przy okazji yy, zawiezienia małej mi do nowych właścicieli. Bardzo dziękuję za adopcję pieska. No i cóż, a jeśli chodzi o podsumowanie, to no takie rupiecie małe są, nie? Tu stopa jakaś od wanny. Tutaj ten chlapacz fajny jest. Tam dalej kapitan Hak i blacha do ciasta, do pieczenia. O, kłódka fajna. No, jakieś pręciki, kuleczka od łożyska chyba. No i mnóstwo takich paskud. Jest mnóstwo. Także rzeka poczyszczona. Jeszcze cztery puszki, tam jeszcze butelki plastikowe, była ta ruła od odkurzacza, to już wyrzucone. No także dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Prawdopodobnie, prawdopodobnie też magnes.
Spójrzcie, jakie krzesło jest na śmietniku. Niby takie niepozorne. Tutaj drewniane obicie ma i siedzisko, ale jest żelaźne. Żelaźne manuszki i tutaj to oparcie jest bardzo ciężkie. Ja bym mu dał, o, no nie wiem, z piętnaście kilo, no mówię wam. sto procent. Zważymy je na działce, to zobaczymy.
No ale to i tak jest.
No i tak jedenaście złotych, nie? Plus to jeszcze było. Yy, o. Jeszcze to było.
A,
No będzie trzynaście.
czternaście kilo.
Prawie czternaście kilo prawie, no.
A ile mała mi waży?
pięć kilo było.
pięć osiem.
pięć osiem.
Ale ucho ma przekrzywione fajnie, dobra.
Siemka, jadę właśnie z małą mi do nowego domu. Bardzo dziękuję tym ludziom, że zdecydowali się przygarnąć piesynkę. Wiem, że jesteś na mnie obrażona, mała mi. Nie bój się. Już jesteśmy na miejscu. Już jesteśmy na miejscu. To tylko dwadzieścia kilometrów było. No i ostatnie, ostatni zabieg, czyli zdjęcie szwów. Jedziemy. Wercia na kanapie już grzecznie sobie chrapie, znaczy leży. Już nie jest taka przestraszona jak wcześniej, bo już parę razy jeździła, więc się przyzwyczaiła. Ale jeżdżenie zawsze kojarzy jej się z weterynarzem, więc nie bardzo. No niestety.